Jesień się kończy smutnie, znowu cicho pada śnieg. Pani ubrana w białą suknię, która budzi lęk. Nie powiem, coś się kończy, coś zaczyna, ale to boli. Zimny oddech zmraża piękny świat powoli. Za płatkiem leci płatek, tak ich dużo, że nie zliczę ich. Są ich stada jak gromada, jak anielski puch. Do rana będzie biało, bałwana ulepię z nich, by potem w śnieżki grzecznie się pobawić z nim. Za płatkiem leci płatek, tak ich dużo, że nie zliczę ich. Są ich stada jak gromada, jak anielski puch. Do rana będzie biało, bałwana ulepię z nich, by potem w śnieżki grzecznie się pobawić z nim. Gdy byłem małym chłopcem, to lubiłem takie psoty. Uwielbiałem w białym śniegu robić przedmioty, by potem wracać i podziwiać piękne stwory. Koła, orły i odbite w śniegu anioły. Za płatkiem leci płatek, tak ich dużo, że nie zliczę ich. Są ich stada jak gromada, jak anielski puch. Do rana będzie biało, bałwana ulepię z nich, by potem w śnieżki grzecznie się pobawić z nim. Za płatkiem leci płatek, tak ich dużo, że nie zliczę ich. Są ich stada jak gromada, jak anielski puch. Do rana będzie biało, bałwana ulepię z nich, by potem w śnieżki grzecznie się pobawić z nim. Na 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 na.